To jest Espresso z Układem Sił. Eugeniusz Romer, zapraszam. Władimir Putin nie chce na razie zakończyć wojny, bo jest przekonany, że wygrywa, miał powiedzieć Donald Trump w rozmowie z europejskimi przywódcami. Doszło do niej w poniedziałek, czyli w dniu, w którym amerykański prezydent rozmawiał przez telefon z Putinem. O sprawie informuje The Wall Street Journal, powołując się na źródła rządowe w państwach europejskich. Rzecznik Białego Domu Karoline Leavitt zaprzeczyła, by Trump miał stwierdzić, że Putin nie jest gotowy zakończyć wojnę. Potwierdziła jedynie, że amerykański prezydent jest przekonany, że Rosja ją wygrywa. Trump w poniedziałek napisał w mediach społecznościowych, że atmosfera rozmowy z Putinem była doskonała oraz że Moskwa i Kijów niezwłocznie przystąpią do negocjacji w sprawie zawieszenia broni. Tego samego dnia powiedział też, że nie jest to jego wojna, a Stany Zjednoczone zostały uwikłane w coś, w co nie powinny. Wcześniej stwierdził jednak także, że chciałby, by doszło do rozmów na niskim szczeblu pomiędzy Ukrainą a Rosją w Watykanie, a udział w nich mieliby wziąć sekretarz stanu Marco Rubio oraz jego specjalny wysłannik Steve Witkoff. Negocjacje miałyby się rozpocząć w połowie czerwca. Trump na razie też nie zadeklarował, że jest gotowy dołączyć do państw europejskich i nałożyć nowe sankcje na Rosję. Kongres przygotował już jednak ustawę, która umożliwia uderzenie w rosyjski handel surowcami.
Putin w dwa tysiące siedemnastym roku podczas jednej z konferencji prasowych powiedział o rozwijającej się schizofrenii politycznej Białego Domu i jest w tym być może trochę prawdy, bo już wtedy próba resetu łączyła się z próbą zaostrzenia polityk uderzających w Moskwę, chociażby wykorzystanie ustawy o agentach zagranicznych przeciwko mediom powiązanym z Rosją. To jest, nigdy wcześniej nie wykorzystano tej ustawy w taki konkretny sposób. Pierwszy sekretarz stanu Rex Tillerson nazwał wtedy ten brak spójności wewnętrzną dyskusją na temat tego, czy kwestia agresji na Ukrainę powinna być decydującym czynnikiem w prowadzeniu relacji z Rosją, czy to są jednak dwie zupełnie różne kwestie i powinny one zostać oddzielone. W pierwszej kadencji zdaje się, że wygrała opcja myślenia łącznego. Dzisiaj prezydent również zauważył, że Ukrainie udało się zbudować wokół siebie wsparcie wielu państw europejskich, które również nie wydają się być aż tak otwarte na przyjęcie żądań rosyjskich. A co za tym idzie? Ukraina nadal pozostaje tym czynnikiem decydującym i nie da się budować relacji z Rosją bez patrzenia na to, jakie są nastroje wokół Ukrainy. Porażka pierwszej próby wynegocjowania pokoju, poprowadzona przez duet Marco Rubio i Steve'a Witkoffa, prawdopodobnie została odczytana jako porażka w przekonaniu Moskwy. Stąd komentarz Donalda Trumpa o Rosji, która nie jest gotowa na pokój. Tylko teraz stery za tymi nowymi negocjacjami zdaje się bezpośrednio wziąć na siebie Marco Rubio. Tutaj więc po pierwsze należy spodziewać się resetu podejścia tej negocjacyjnego, a z drugiej strony Donald Trump powtarza, że gdyby nie widział szans na pokój, to sam by się z tych negocjacji wycofał. Być może tą szansę na pokój widzi w, po pierwsze w możliwości samej rozmowy z Putinem. Tutaj ostatnio usłyszeliśmy o tym, że odbyła się kolejna rozmowa telefoniczna, ale również w tym, że jest szansa na wykorzystanie tej, tej szerszego teatru współpracy. Ukraina to jest jeden temat, ale Donald Trump uważa również Rosję za bardzo istotnego gracza w kwestii Bliskiego Wschodu.
I, i ten Bliski Wschód jest trochę poniekąd w tym medialnym dyskursie traktowany jako dźwignia negocjacyjna. Rzecz w tym, i to jest największy problem, że w pierwszej kadencji nie wypracowano przez cztery lata jednej spójnej strategii względem Moskwy. I nie mamy również sygnałów, żeby tym razem było inaczej. To jest znowu taka polityka reakcyjna. To jest polityka, w której Waszyngton bacznie obserwuje działania oraz szuka tego momentu przełomu. I teraz być może patrzy teraz na tą inicjatywę państw europejskich razem z Ukrainą i tutaj też również szuka takiego przełomu, to jest sądując, jakie konkretnie żądania z tego pierwszego planu Witkoffa były tymi kluczowymi, bo wie, to znaczy on wie, że trzeba tutaj zbudować relacje z Rosją i on się nie podda przy pierwszej porażce, która znowu tutaj miała miejsce. Faktem jest, że Kongres, a dokładniej senator Graham, który bardzo blisko współpracuje z Donaldem Trumpem od roku dwa tysiące osiemnastego, to jest on przygotował ustawę sankcyjną. Ona nakłada pięćset procent ceł dla krajów, które handlują z Rosją. I to z możliwością podniesienia o kolejne pięćset procent po dziewięćdziesięciu dniach, czyli to jest ta maksymalna górna granica ceł dla państw handlujących z Rosją tysiąc procent. Jest to jednak postrzegane jako opcja absolutnie atomowa, którą chcą użyć jak najpóźniej, ponieważ wszystkie analizy sugerują, że uderzy ona również w sojuszników i państwa, z którymi Biały Dom chce budować relacje. Innej ustawy obecnie nie ma, bo problem jest taki, że dzisiaj nie ma w samym Kongresie, w Senacie czy w Izbie Reprezentantów takiej samodzielnej inicjatywy wsparcia Ukrainy. To inicjatywy, która miała miejsce chociażby w roku dwa tysiące osiemnastym, gdy przygotowano takie dwie ustawy wspierające Ukrainę podpisane w końcu przez prezydenta Trumpa, to jest dzisiaj takiej większości nie ma, więc cała ta polityka negocjacyjna, ona w zasadzie całości spoczywa na Donaldzie Trumpie. Jeżeli Donald Trump powie, używamy opcji atomową, to ta ustawa Grahama się pojawi. Ale być może znowu, zanim ona zostanie przedstawiona na wokancie, to być może będzie musiała przejść jakieś również wewnętrzne modyfikacje, zmiany, żeby niektóre kraje sojusznicze wyłączyć z tego progu celnego. Znów to także nie jest w ten sposób, że ta ustawa zostanie wprowadzona w tydzień albo w dwa tygodnie.
Tłumaczy Rafał Michalski, amerykanista i współpracownik Układu Sił. Dwoje pracowników ambasady Izraela w Waszyngtonie zostało zastrzelonych w pobliżu Kapitolu, gdy wracali z wydarzenia organizowanego przez American Jewish Committee, największą żydowską organizację w Stanach Zjednoczonych. Według policji napastnikiem był działający w pojedynkę trzydziestoletni Elias Rodriguez z Chicago. Został zatrzymany, w areszcie miał wołać Wolna Palestyna. Premier Izraela Benjamin Netanyahu zapowiedział zwiększenie ochrony placówek dyplomatycznych. Donald Trump napisał w mediach społecznościowych, że napad miał podłoże antysemickie i że w Stanach Zjednoczonych nie ma miejsca na nienawiść i radykalizm. Według izraelskiego ambasadora ofiarami było dwoje młodych ludzi, którzy planowali zaręczyny.
Wzrost ataków na diaspory izraelskie w różnych częściach świata odnotowano po siódmego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, kiedy Hamas napadł na Izrael, a w odwecie siły izraelskie rozpoczęły operację w strefie Gazy. Obecnie Tel Awiw deklaruje chęć całkowitego jej zajęcia i ostatecznego rozprawienia się z Hamasem. W poniedziałek po dwóch miesiącach pod presją międzynarodową Izrael zgodził się na dostawy pomocy humanitarnej dla enklawy. Organizacja Narodów Zjednoczonych ostrzegała, że pięćset tysięcy Palestyńczyków jest zagrożonych głodem. Organizacje związane z Bractwem Muzułmańskim próbują wpływać na Francję i Unię Europejską poprzez intensywny lobbying. Tak wynika z raportu, który trafił na biurko Emmanuela Macrona. Prezydent zwołał w tej sprawie Radę Bezpieczeństwa Narodowego. Dokument ma zostać opublikowany jeszcze w tym tygodniu. Dziennikarze portalu Politico dotarli jednak do raportu. Działania miały między innymi doprowadzić do uznania bluźnierstwa za przestępstwo oraz zmiany francuskich przepisów dotyczących religijności w przestrzeni publicznej, ostatecznie zaś do wprowadzenia prawa szariatu. Były finansowane z Kataru i Kuwejtu. Wskazano, że angażowały się w nie między innymi Rada Europejskich Muzułmanów oraz Forum Muzułmańskich Organizacji Młodzieżowych i Studenckich. Raport powstał w oparciu o dziesiątki rozmów z ekspertami, przedstawicielami służb wywiadowczych oraz muzułmańskimi liderami. Wcześniej francuski minister do spraw europejskich Benjamin Haddad powiedział także, że należy przyjrzeć się temu, jakim organizacjom udziela finansowania Unia Europejska w obliczu oskarżeń, że dawała pieniądze podmiotom nieszanującym świeckiego charakteru Francji oraz islamistycznym. Macron zlecił rządowi przygotowanie kroków mających zwalczać wpływy Bractwa Muzułmańskiego nad Sekwaną. W Niemczech zatrzymanych zostało pięciu nastolatków, którzy są podejrzewani o udział w neonazistowskiej grupie terrorystycznej. W styczniu jej członkowie mieli próbować podpalić budynek, w którym przebywali migranci w miejscowości Schmölln w pobliżu Lipska. Dwa miesiące wcześniej skutecznie podłożyli ogień w centrum gminnym w Altdöbern. Nikt nie ucierpiał, ale straty oszacowano na pół miliona euro. Grupa miała też pozyskać materiały wybuchowe w Czechach i planować za ich pomocą wysadzić w powietrze inny obiekt dla migrantów. Oprócz tego jej członkowie mieli malować na ścianach budynków nazistowskie hasła. Ministerstwo Spraw Wewnętrznych niedawno poinformowało, że w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym odnotowano prawie pięćdziesięcioprocentowy wzrost przestępstw na tle prawicowego ekstremizmu w stosunku do roku poprzedniego. To było Espresso z Układem Sił. Więcej materiałów znajdą Państwo na naszym kanale w YouTube oraz na nowej stronie internetowej w w w kropka układ sil kropka p l. Tam także dostępny jest nasz magazyn w formie cyfrowej.